Siemaneczko wszystkim, z tej strony Jarzu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym szybkim info na moim kanale. Materiał ten będzie zarówno informacyjny, jak i będzie on zapowiedzią mojej nowej serii, której tytuł widzicie właśnie na ekranie. Tak, kochani, udało mi się kupić dziedzictwo Hogwartu, z czego jestem bardzo, ale to bardzo dumny. Zakupiłem tę grę specjalnie z myślą o was i o kanale, aby zrobić z niej serię. Mam nadzieję, że się przyjmie. Jestem z tą grą w miarę na świeżo. Pograłem sobie tak, żeby was nie skłamać, około pięciu godzin wczoraj w celu ogarnięcia jej działania i nauczenia się sterowania. Tak więc myślę, że będzie jak najbardziej ciekawie. Nie ma już co więcej mówić. Ja zabieram się do roboty, a was zapraszam na nowe odcinki z tej właśnie serii. Mam nadzieję, że cieszycie się na nią równie mocno jak ja. Póki co dziękuję wam za tą minutkę uwagi, że żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć, na razie i piona.